No i mamy kolejny sygnał, nie wiem, czy już widzicie. Chyba to jest to. Cześć, witajcie po raz kolejny na moim kanale. E, sorry za głos, ale lekka chrypka, nie wiem, zawalona oskrzela, nie mam pojęcia, co się dzieje. Nieważne. E, także powiem wam, jestem jeszcze raz, czwarty raz na tym polu, ale chcę tutaj naprawdę nie, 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 długo nie zagościć, po prostu wejść, zrobić swoje, trochę pokręcić się tam, gdzie wyszła ta monetka. E, ten Rzym. Chcę wejść w tamtym kierunku, troszeczkę się pokręcić, także e, później przeskoczyć ewentualnie tam dalej za ten pas zieleni, bo tam jest jeszcze wolny ten, taka wolna sfera, ale oczywiście tam było bardzo mokro też. Cóż, e, zapomniałem uchwytu, chciałem wam parę innych ujęć zrobić, ale nieważne. Przy następnym okazji, przy następnym razie to zrobię. Dobra, nie będę tutaj przeciągał, oczywiście pozdrawiam wszystkich oglądających. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania nowych albo nie nowych, tych co oglądają, także nie ma problemu. Wydaje mi się, że tam kliknąć tylko trochę, to tam nie jest problem. Dobra, nie będę tutaj zaśmiecał czasu. Widzimy się przy następnym, także do usłyszonka. No dobra, powiem wam szczerze, jestem w tym rejonie, gdzie tutaj wychodziła ta, e, wyszła ta moneta, sorry, e, chwilę byłem gdzie indziej. E, także tak, e, tutaj w tym rejonie, gdzie wyszła ta moneta, ona gdzieś tutaj bodajże gdzieś, nie wiem, musiał po, teraz po G P S-ie iść do, tej, do tego miejsca, ale nieważne. Ale jest tutaj taki hotspot, bo tutaj są jakieś kawałki małe, jakichś małych blaszek, jakichś małych rzeczy, jakichś małych dziwnych przedmiotów. To jest kolejny z takiego typu. E, także coś on tutaj ma nawet, jakąś narośl, albo po prostu jakiś uchwyt to był, to też może tak być. Także bardzo ciekawy temat. E, może, może będzie fajne znalezisko jak na zakończenie roku, także musiałbym to troszeczkę prze... Nie, nie jest żadna narośl, chociaż, chociaż może jest. Faktycznie. Nie. Dobra, nic szczególnego, ale tak jak mówię, w tym rejonie bardzo dużo takich właśnie kawałków wychodzi. I one dosyć wysoko biją. Także, dobra. Widzimy się przy następnym. Także już zaczyna się coś dziać. Ja tutaj chciałem się i tak pokręcić, i tak pokręcić tutaj w tym miejscu. Także dobra. Do następnego. Dobra. Kolejny dołeczek. E, powiem wam szczerze, sam nie wiem, co to jest. E, jest to coś dziwnego, bo tak jak się przyglądałem, to jest naprawdę coś dziwnego. Nie wiem, co to jest. A z tamtej kubki, jeżeli ją widzicie, tam jest za mokro, żeby pochodzić. Tam właśnie wyszła ta moneta, ta rzymska moneta, ale tam jest za mokro, tam po prostu człowiek grząźnie i jeszcze niektóre miejsca niestety nie są dostępne, żeby wejść, bo a to nie, nie, nie ma żadnej przyjemności w tym. Także trzeba poczekać ewentualnie w następnym tygodniu, jeżeli nie przestanie padać, w co wątpię, ale wiecie jak jest. Taka pora roku. Dobra, ale wracając, ja to podniosę już. Nie wiem konkretnie, co to jest. Wygląda to jak... Co to jest?
Co to cholera jest? No nie wiem, co to jest. Coś ciekawego, naprawdę. To wygląda jak jakiś pocisk albo jakaś końcówka od czegoś. Co to jest? Cholera jasna. Musiałbym to troszeczkę bardziej przemyć. Dobra, ja się zaraz włączę, zaraz wam pokażę, co to jest. No dobra, to wygląda tak mniej więcej. Nie wiem, co to jest naprawdę. Nie mogę wam powiedzieć. Tutaj wygląda, jakby to było łamane, może jakieś zakończenie od czegoś. Ale wam powiem szczerze, ta ziemia śmierdzi tak zgnilizną, że szok, nie? Ja pierdzielę. Od dwóch, trzech tygodni cały czas praktycznie pada, ta ziemia już też ma dosyć. Już nawet nie ma gdzie wsiąkać. I śmierdzi jak cholera, nie? Wszystko gnije jak... Bła. No dobra, mniejsza z tym. <laughs> Do następnego. Dobra, sygnał wyleciał z dołeczka. Jest to kolejny raz coś zielonego. Także nie wiem, otwieramy razem. Myślę, że tak, jeżeli to jest to oczywiście. Co my tu mamy? Piękną łuchę? Piękną łuskę, tak? Piękna łuska, oczywiście, że piękna łuska. Proszę bardzo. Piękna łuseczka. Dosyć duża, dosyć spora. A to jest, tak jak kiedyś już gdzieś mówiłem, chyba to jest starszy model e, mauserowski. Także, tak mi się przynajmniej wydaje. E, tak, chyba tak. Dobra. Ale piękny sygnał jak zwykle. Dobra, do następnego. No dobra, mamy kolejny sygnał. Przeniosłem się trochę bardziej wyżej do góry. Nie wiem, czy to dobry pomysł, wszędzie jest to samo, także zobaczymy. Mam jakiś sygnalik tutaj, bodajże jest tutaj w tej bryłce. A wygląda mi to na guzik. Tak, możemy trochę umyć, ale jest jakiś chyba guziorek. No, jest guzior, pięknie. Także, sorry, wypuszcz, wyczyszczę to troszeczkę, tak, jest guzik. To nawet ma łóżko ten guzik. Proszę bardzo. Jest ucho, czyli jest dobrze. No, jeszcze go trochę przemyję, poczekajcie chwilę. A, teraz już jest lepiej. Proszę bardzo. Także trochę cierpię. <laughs> Będą mi ręce śmierdzieć, ale no jest z łóżkiem, proszę bardzo. Bardzo fajnie, bardzo cieszy. No, elegancko. Dobra, do następnego. No dobra, mamy kolejny sygnalik. A, jest fajnie, jest fajnie, naprawdę. Jeżeli chodzi o pogodę, jest super, ale o sygnały no niestety nie. Jest to chyba kawałek ołowiu jakiś. A chyba trzeba zmienić miejscówę, ale tak, to jest kawałek ołowiu. Dokładnie. Taki dosyć spory. Też tak bił jak ołów, także no jest jak jest, dobra. Tak jak mówiłem, są to tereny myśliwskie, także tu wszystko może być, jeżeli chodzi o ołowie.
Dobra, także cóż, widzimy się przy następnym. Chyba trzeba zmienić miejscówkę, wejść na inne pole. Zobaczymy, jeśli się tu pokręcę, to nigdy nie wiadomo. Ostatnio też tak mówiłem i jedno szczęście, że jeszcze zostałem. Dobra, do następnego. Kolejny sygnalik przy pięknym strumyczku <laughs> z tego pola. Jeszcze na nim jestem, ale się dzisiaj bawię, naprawdę się dzisiaj bawię. E, bo wiadomo, no nie odpuściło. Nie wiem, czy widzicie już tutaj to. E, to jest, z tego co wiem i widziałem, to jest od noża. Albo od e, tak zwanego bagnetu. Tak, e, jest to uchwyt, jest to drugi już taki, już jeden taki miałem w tym roku. Dopiero później zajarzyłem, co to jest dokładnie. Jeszcze, jeszcze go umyję. Dokładnie. No, także tak to wygląda, widzicie. No, sygnał jak dzwon, bardzo wysoko bił, a też jest bardzo zniszczony, już zajechany, już się tutaj wszystko rozkłada mi w rękach, ale nieważne. Także ja się bawię dalej w tym bajorku tutaj. Wiem, to już jest takie wymuszanie troszeczkę wszystkiego, no ale dobra. Nie szkodzi. Może jeszcze coś trafię fajnego. Tak jest zawsze, jak już się czas zbierać do chaty u mnie, to wiadomo, nie? Jeszcze coś wpada fajnego. Dobra. Także widzimy się przy następnym. No, idę sobie tutaj wzdłuż pięknego wodospadu oczywiście. Wszystkie rodzaje wodospadu już widziałem na tym polu. <laughs> Ale wracając do wykopków, mamy coś zielonego tu w tej bryłeczce. Zaraz zobaczymy, co to jest. Otworzymy razem oczywiście. A tylko pytanie, gdzie to teraz było? Hmm, tu? Nie. Hmm. Tu? Nie. No i o, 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 tutaj, tu, tu? Nie. Gdzie to jest? Cholera jasna, było coś zielonego, widziałem przez chwilę. O, tu, o, właśnie tu. Widzicie to? Ja obstawiam, że jest to fenol, ale tylko mogę obstawiać, ale bardzo mocny sygnał był naprawdę. To chyba będzie fenol. No, no, tak jest. Piękny, królewski fenol. Ale jest, jest. Zawsze cieszy, dwa nawet, nawet dwa, tam jeden to za mało. Przy tym chodzeniu to dwa. No dobra. <laughs> Podejrzewam, że poniżej tysiąc dziewięćsetnego roku, sądząc po stanie, w jakim się zachował, to tak to będzie wyglądać. Musiałbym go troszeczkę oczywiście przemyć. No, zobaczyć, co to za rok będzie. Ale przecież mamy tyle wody tutaj, że możemy to zrobić. O, przepraszam. Przepraszam. Także świeżo z pola. Zobaczcie sobie. Myjemy go. O, ładnie go umyłeś. Jeszcze gorzej jak było. Troszeczkę w spodnie.
Nie. Nie, to nie jest pruski, to jest e, weimarski z Republiki. Ale ładnie wygląda. W ładnej patynce. No proszę, proszę. Także jest tysiąc dziewięćset. tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, jakoś tak. Dobra, fajno. Także cieszę. Dobra, do następnego. Dobra, kolejny sygnał. Ja wiem, co to jest. Ja się tego nie spodziewałem tutaj. A tutaj to stoi tutaj sobie. Ja to zahaczyłem, no przykro mi bardzo. Ale to jest kolejna rzecz, którą wam mówiłem. No i pięknie. I to jest znowu stópka od garnuszka. Proszę bardzo. Trochę ją przyjechałem, ale to nie szkodzi. To jest stópka od garnuszka oczywiście, od jakiegoś rondelka znowu. Proszę bardzo. Także jeszcze coś tutaj wchodzi. Wróciłem na swoje pasy, że tak można powiedzieć. I znowu zaczyna coś wchodzić. Bardzo fajnie. Bardzo mi się to podoba. Także trzeba robić te paski na nowo. No i fajnie. W niektóre miejsca mogę bardziej dojść, dlatego to tak wygląda, jak wygląda. Także wracam na te paski, które już przechodziłem, ale nie do końca, bo niestety nie mogłem wejść. Także teraz wchodzę na nie i jest o wiele lepiej. Także widzicie, można, można. Dobra, do następnego. No i powiem wam szczerze, mam jakąś fajną blaszkę. Prześwitywało coś srebrnego, dlatego mówię, nagram się. No nie wiem, to może być też aluminium, ale zobaczymy. Jest to tutaj. Jak widzicie, prześwituje coś tutaj. Ale to może być aluminium, to chyba na pewno jest aluminium, oczywiście. Chociaż kto wie, takie aluminium? Tak zakręcone. Ciekawa sprawa. Nie, to jest chyba zrywka jakaś, co? Teraz sobie rozegniemy trochę. To wygląda jak jakąś zrywkę. Muszę to obejrzeć dokładnie. Ewentualnie umyć. Coś tutaj jest, czy nie ma? Oczywiście bardzo fajnie słoneczko wyszło. Dobra, to jest chyba jakaś zrywka aluminium. Dobra, do następnego. No i mamy kolejny sygnał, nie wiem, czy już widzicie. Chyba to jest to, ale mogę tylko powiedzieć chyba, bo ja jeszcze tego nie podnosiłem. No i proszę. Ha, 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 ha. Znowu wychodzony. Wiecie, co to jest? Mamy prześlik ołowiany oczywiście. Proszę bardzo.
Proszę bardzo, jest dziureczka w środku, jest następny. No i tak to się zaczyna. No i widzicie, e, obeszłem całe pole, dużo nie powychodziło. E, widzicie jak jest. Trzeba znowu przejść parę rzeczy, parę kilometrów zrobić po dwóch godzinkach, znowu chyba trafiłem jakiś hotspot. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo naprawdę teraz sygnał za sygnałem. Ale przedtem nie mogłem tu wejść, albo ominąłem, nie wiem, nie pamiętam. No mniejsza z tym, nieważne. Najważniejsze jest, proszę bardzo, że wchodzi znowu przęślik ołowiany, bardzo fajnie, także tak jak mówiłem, są oznaki starości. Dobra, fajno, do następnego. Powiem wam szczerze, nie przejdę obok, ale go podniosę. A, piękny, być duży, fajny. A nie, nie jest duży. Gdzie on mi uciekł teraz? Cholera jasna, tu jest dobra. No. I taki tam jakiś kamień krysztalny, nie wiem. Fajnie, nieraz je zbieram. Nie wiem dlaczego, ale lekkie jakieś zboczenie może. <laughs> Tak to wygląda. Dobra, do następnego. Tak, obszedłem całe pole dookoła. Jest trzy godziny łażenia. Wiem, sygnałów mało, ale no trudno, niestety takie warunki, więcej troszeczkę śmieci się narobiło. Ale nie wiem, czy widzicie tutaj, jest znowu coś zielonego. Jestem obok tego miejsca, gdzie wychodzą, gdzie wyszła ta moneta oczywiście, bo wróciłem na to miejsce, to miejsce mi nie daje spokoju. Ale mniejsza z tym, podejmiemy to razem. No. No i oczywiście stópka od garka, proszę bardzo. Widzicie? Następna, kolejna. A, super. A, jest to trzecia, ale jest nieźle, naprawdę jest nieźle. Także muszę się tutaj naprawdę w tym rejonie kręcić tutaj, bo najbardziej najlepsze rzeczy wychodzą właśnie tutaj. Jest kolejna stópka od garnuszka, od rondelka, zwał jak zwał. Trzeci typ, że tak powiem. No i pięknie. To świadczy o tym, że naprawdę coś tutaj było, nie? Naprawdę świadczy o tym, że naprawdę tutaj coś się działo. Dobra, super. Oczywiście zabieram. Także do następnego. No i mamy kolejny sygnał. Znaczy mam kolejny sygnał. A tu jest przy wglądzie ta nóżka wyszła. Zrobiłem dokładnie takie kółeczko, tak zakręciłem. Ach, idę jeszcze raz tą stronę. I znowu coś mi wyskoczyło. Teraz jest pytanie, co to jest. Wygląda to jak na kawałek ołowiu. Ale też może być owważnik, ale nie, nie jest to owważnik żaden. Ale jest kawałek ołowiu. Także cały czas mam wrażenie, że tu jest taki lekki hotspot. I poczekam, aż te buraki tu stąd znikną, bo leży tutaj ten, ta mała kubka.
Ale oczywiście, no nieźle, nieźle. Także naprawdę zaczyna się coś dziać. Było to jakieś takie dosyć uczęszczane pole. Zresztą na pewno widzieliście już e, odcinek wcześniej, co wychodziło. Ale dobra, nie będę przeciągał. Także można sobie naprawdę tutaj dużo wyobrazić rzeczy. Także jest fajnie, naprawdę jest bardzo fajnie. Kolejna fajna rzecz. Ciekawa rzecz, może tak powiem. No nie fajna, ale ciekawa. Także do następnego. No i kolejny kawałek ołowiu, jak zwykle. A, także naprawdę pole zaczyna pomału, jak wysycha, zaczyna, moje możliwości też się zwiększają, to wchodzę w więcej miejsc. Także widzicie, chodzi człowiek dwie godziny, praktycznie nic, a teraz zaczyna się coś dziać. No dobra, muszę się kręcić tutaj, no niestety. Wcześniej chciałem, no ale widzicie, no teraz trochę przewiało, wyschło, jest lepiej. Dobra, do następnego. Wygląda jak serce. Nie no. A chociaż, <laughs> dobra, do następnego. No i zrobimy takie małe podsumowanko. E, wiadomo, nie ma się czym chwalić, ale troszeczkę mnie to utwierdziło jednak, że to pole ma... Ja już mówiłem to w poprzednim filmie, że e, to pole ma potencjał. No ma potencjał, to trzeba powiedzieć od razu. Wychodzą te nóżki, to wszystko tutaj, ten ołów, przęśliki, wiadomo, e, trochę porcelany, ale to nie jest zbytnio stare, także nieważne. E, tu wiadomo, to wszystko co wyszło, trochę ołowiu, także no i te stópki, także coś tam wychodzi, także zachęcam oczywiście do zostawiania czego, co, czego chcecie, tak powiem. Oczywiście są śmieci też, specjalne miejsce, także tak to wygląda. Oczywiście to jest więcej wypadów, nie? To jest z większych wypadów. No, także widzimy się przy następnym. Cóż, jeszcze raz wszystkiego najlepszego w nowym roku, bo widzicie ten, ten odcinek na pewno po nowym roku i żeby nie przeciągać oczywiście, do usłyszenia. Cześć.